O, cześć! Dzisiaj Wam pokażę moje pieski z różnego rodzaju, jakby coś. Zaczynajmy. Pierwszy to jest jamnik. Mam ogonek stojący, ma napis LPS. Ma słodkie oklapnięte uszka, ma taki brązowy brzuszek i on ma zielone oczki, takie ładne. Słodki jest. Oto jest też jamniczek, ma odznakę przekute serduszko. Ona nie ma napisu LPS. Nie wiem w ogóle, gdzie ona ma napis. O, to nie jest napis. To ma rys. Ale to jest z Pet Shopów. Chyba mi się kręci, ale najlepiej mi się kręci. Dobra, też takie słodkie jest. Ten jest piesek. To już nie jest jamnik, nie znam rasy, ale LPS. Ma słodkie oczka, ma taką plamkę, nóżki ma takie fajne i ogonek stojący taki jakby, no taki zawinięty, ładny. To jest, którego bardzo ciężko zdobyć i też mi się on podoba. Fajnie stojący uszy ma. I się bardzo podoba, ma dziurkę i ma takie fajne oczka, i ma stojące uszki i ma taki fajny ogonek. Oto jest dla mnie. Ja nie napisałam Rakuś, on taki słodki, ma taki fajny języczek. Ma napis LPS, stojący ogonek. I ma fajne stojące uszki. I ma język też i taki jakby płakał. Takie oczko ma. Przechodzimy dalej. To jest piesek. To jest też ten piesek LPS. Fajny szaliczek ma, ma ładny makijaż, ma języczek i ma takie stojące uszy i ma zawinięty ogonek. Też mi się podoba. Tutaj jakby takiego mamy bobaska LPS i słodki jest. Z języczkiem, jedno oklapnięte łóżko, drugie stojące, jakby taki płakał, jeden fajny taki ogonek ma. Taki jakby stojący. No i to na tyle moich piesków. Nie mam więcej piesków, ale doczekacie się filmiku o gadach czy jakiś tam. Nie wiem. A, jeszcze jednego pieska mamy. Poczekajcie. Jakbym mogła zapomnieć mojego pieska. Mojego pieska.
LPS. Jest oryginalny. Fajny ma ogonek i znowu LPS. Duży napis. I ma przełącznik on off. Tak, to już nie działa. Działa. No i tak właśnie wygląda. I on ma takie jakby hamulce, czy coś jest napisane, ale to już po norwesku. Bo ja go kupiłam w Norwegii. Słodkie, tak mu się siedzą te takie słodkie, fajne. No i to jest moja cała kolekcja moich piesków. I to tak wygląda wszystko. Ładnie. Mi się bardzo podoba.